Namaste. Pani, sława, bracia i siostry. Dzisiaj trochę o uwolnieniu człowieka od więzów korporacyjnych męczeń. Na początku chciałbym wszystkim podziękować i wyrazić wdzięczność za wsparcie mojego kanału, za subskrypcję, za wsparcie mojej zrzutki, którą założyłem, żeby w jakiś sposób wyjść Wam naprzeciw, dotrzeć do Was, rozmawiać z Wami twarzą w twarz na różnego rodzaju. Materiał, który publikuję, jest czysto materiałem edukacyjnym. Kanał jest kanałem edukacyjnym. Informacje, które przekazuję, są tylko i wyłącznie ciekawostką. Nie są to porady prawne. W żadnym wypadku. Zachęcam wszystkich do edukowania się, do weryfikowania tego, co podaję, tego, co jako ciekawostkę dla Was nagrywam, gdyż i ja mogę się mylić w wielu, wielu kwestiach. I nie każdy musi się z moimi poglądami, z moim punktem widzenia, z moją perspektywą widzenia zgadzać. No ale przejdźmy do tematu. Będę się posiłkował oczywiście materiałem, który przygotowałem. Jestem istotą, człowiekiem, mężczyzną, który lubi się co nieco dowiedzieć przed podjęciem jakiegokolwiek działania. Najważniejszą lekcją, jakiej do tej pory się nauczyłem, jest to, <laughs> że nic wartego uczenia się lub czynienia nie jest wcale łatwe. A jeszcze trudniejsze jest wdrożenie tego, czego się nauczyłem. Jest to naprawdę trudne. Ale w ten sposób uczę się najlepiej, jak potrafię. Łowię prawdę w morzu dezinformacji i jakże uniwersalnego oszustwa. Niestety <laughs> wydaje się, że często najlepsze lekcje płyną z fatalnych błędów z działań innych. Uczymy się na błędach innych, którzy są w tej chwili albo uwięzieni, lub koniecznie musieli uciekać z tak zwanej korporacji, która jest w zasadzie niewielka. Niewielka. Jest to korporacja Stany Zjednoczone w Brytyjskiej Kolumbii. Mała wysepka. Dzielnica odłożona przez idiotów, przez głupców. Dla całkowitej tyranii i ucisku nad prawdziwymi założeniami, zasadami i deklaracjami wspólnej sprawiedliwości i prawa naturalnego w ramach Konfederacji Samorządnych Państw. Powiedziawszy to, dalsze informacje, które będę przekazywał, nie powinny być traktowane jako porada prawna.
Raczej powinna być traktowana jako antyprawna porada udzielona przez antyprawnika albo nieprawnika, który jest z krwi i kości, który stał się samoświadomy. W tym duchu pragnę przekazać moim słuchaczom moje osobiste plany oparte na tym, czego dotychczas nauczyłem. Zarys, jak stać się naprawdę wolnym. W przeciwieństwie do akceptacji wolności politycznej jako politycznego przywileju rządu i korzystania z tej wolności, tylko tak długo, jak będę przestrzegać niezliczonych ustaw rządowych i prawa prywatnego. Nie podlegam konstytucji braku wiedzy władzy, co rzekomo potwierdza, że ta korporacyjna dzielnica i jej kodeksy prawne o braku władzy nie służą już najlepszym interesom żadnego człowieka, nawet wśród tych najbogatszych i posiadających najwięcej statusów zwykłych obywateli. To, co powiem dalej, w prosty i uczciwy sposób prezentuje tylko moją własną postrzeganą ścieżkę. Jest zamieszczone tutaj, zamieszczam to raczej tutaj z intencją i nadzieją, że być może inni będą mogli podążać podobnymi, przecinającymi się kursami. W końcu bez błędów i złej logiki wierzę, że jest to jedyne rozwiązanie dla wolnej i kwitnącej rasy ludzkiej. Renesans indywidualnej świadomości, który może mieć miejsce tylko w indywidualnym, empatycznym umyśle naturalnych ludzi, jako jedna dusza na czas. Na drodze tej ścieżki, ścieżki do samorealizacji i prawdziwej wolności w naturze stoi wiele barier. W przetwarzaniu i krytycznym myśleniu, naszym przetwarzaniu i krytycznym, już wiele programów zostało.
Przede wszystkim jako przeszkodę w urzeczywistnieniu siebie. Jest niemal religijna koncepcja tego obywatelstwa. Ten sztuczny, polityczny status bycia obywatelem i osobą jednocześnie musi zostać przez dorozumiany i zrozumiany, zanim będzie można przystąpić do lekceważenia obywatelstwa nienaturalnej, korporacyjnej własności rzeczy. Co najważniejsze, musimy zdać sobie sprawę, że obywatelstwo nie jest czymś zdefiniowanym. Jest to tylko słowo używane do przedstawienia różnych sposobów, w jaki poszczególny człowiek został uwłaszczony, pozbawiony prawa do korporacji rządowej za pomocą sztucznych i nielegalnych środków. A to słowo niejasno opisuje wiele sieci, które wiążą duszę poprzez jej mięsiste ciało lub nazwijmy to statek. Jako W rzeczy samej obywatelstwo to nic innego jak zbiór różnych, już niewyraźnych, nieważnych, bezprawnych umów. A już na pewno nie jest rzeczą, na którą można by wskazać palcem. To jest po prostu niematerialne. Nie można śmiało wskazać na coś i powiedzieć, że jest obywatelem, bo żywy człowiek nie jest sztuczny jak obywatel. Obywatel jest sztucznym wymysłem. Obywatelstwo nie jest niczym innym jak domniemaniem prawnym, które należy obalić. Zakłada się bowiem, że naturalny człowiek niosący sztuczną osobę i obywatela zawsze zachowuje się tak, jakby nie żył, a mimo wszystko prowadzi działalność handlową tak zwanym państwem i rządem.
Ten stan, ten rząd chce, aby każdy mężczyzna, każda kobieta i każde dziecko wierzyło, że każde podejmowane przez nich działanie jest przedsięwzięciem komercyjnym, podlegającym regulacjom statutowym. Nawet wycieczka do sklepu spożywczego lub podwiezienie dziecka do parku ma być przywilejem. Tak więc najprostszym rozwiązaniem tego narzuconego stanu sztuczności jest stworzenie sobie dyspozycji, w której rząd i prywatne sądy stowarzyszone w nielegalnej organizacji BAR nigdy nie mogą zakładać, że jesteś martwy, bo sztuczna osoba w handlu regulowanym. I masz status sztucznej osoby, osoby prawnej. Mówiąc wprost, zawsze musisz żyć. Żywy człowiek jest bowiem niewidzialny dla rządu i jego sądów, jurysdykcji, bez sztucznej, martwej osoby, identyfikacji stworzonej przez państwo, przez rząd, przez korporację, przymocowanej do żywego ciała w formie poręczenia i niewolnika. Posłużmy się takim przykładem, aby oficjalnie zrezygnować z jakiegoś członkostwa, na przykład na siłowni, gdzie członkostwo równa się obywatelstwo, musisz mieć rozwiązanie, aby opuścić tą siłownię. Musisz zakończyć kontrakt z dobrą reputacją i z honorem, aby kolekcjonerzy siłowni, tak zwani agenci, nie prześladowali ciebie do końca życia jako pozbawionego honoru dłużnika na podstawie umowy. Słowo rozwiązanie oznacza jedną i tylko jedną rzecz dla naszych celów. To w swojej prawnej definicji oznacza tylko i wyłącznie zakończyć lub wypełnić umowę. Nie ma rozwiązania dla rządowej tyranii i ucisku twoich naturalnych praw zgodnie z prawem naturalnym bez rozwiązania. Nie ma innej formy ani typów rozwiązania, gdyż słowo to w języku prawniczym ma tylko takie i wyłącznie takie znaczenie. Tak więc, ponieważ rząd jest czysto sztuczną, prawnie stworzoną korporacją, należy rozmawiać z rządem tylko jako obywatel posiadający zdolność prawną, używając terminów prawnych.
Wszelkie inne sposoby komunikacji i próby komunikacji lub rozwiązania stosunku umownego z rządem będą bezowocne i bezowocne pozostaną, ponieważ jako sztuczna osoba rozmawiająca ze sztuczną korporacją musisz mówić językiem umarłych. W osobach prawnych nie ma miłości, ani innych żadnych emocji, ponieważ są one pozbawione życia i duszy. Znak protestu zostanie zignorowany tylko dlatego, że język nie jest napisany we właściwym kontekście prawnym, nie jest poświadczony notarialnie i nie wysłane do właściwej kancelarii prawnej. Emocja nie jest rozpoznawana w środowisku prawnym. Tak samo jak i dusza. Jest nieuporządkowana i pozbawiona sztucznego statusu politycznego. Emocje biorą się z życia. U żywych. Rząd uznaje tylko umarłych, martwe osoby. Tak więc ten proces zakończenia naszego członkostwa, obywatelstwa w Rzeczypospolitej Polskiej musi być podobnie honorowy. Jeśli masz długi lub inną formę zobowiązania, musisz znaleźć rozwiązanie przed kontraktowym oddzieleniem się od rządu. Ponieważ oddzielenie ciała i duszy jako poręczenie w kontrakcie z rządem tworzonym przez sztuczną martwą osobę nie może być wykonane bez honoru. Tylko na cześć można kontynuować. Honor nie istnieje, honor nieironicznie w języku prawniczym oznacza znowu jedno i tylko jedno. Obowiązek zapłaty lub zaspokojenia zobowiązania umownego lub długu. Rząd nie ma naturalnego wśród ludzi, ponieważ rząd nie jest człowiekiem. Jest sztuczną osobą, korporacją. Największym błędem, jaki możesz popełnić, jest oczekiwanie od rządu godności i honoru. Rząd nie żyje, a zatem działa tylko w języku prawniczym. Innymi słowy, rząd w żaden sposób nie honoruje twojej matki ani twojego ojca. Nie akceptuje uznania ich statusu zmarłego obywatela w celu wymuszenia spłaty długu lub zobowiązania. A rząd z pewnością nie oddaje czci Bogu i prawu naturalnemu. Istota nienaturalna nie istnieje i nie rozpoznaje niczego w naturze i nie jest zdolna do poznania Boga.
Rząd nie ma duszy. Więc zanim będę kontynuował, więc zanim będę mógł kontynuować i zostać przemienionym w mojego wrodzonego, honorowego, naturalnego człowieka, bez powiązań umownych, czyli obywatelstwa, z jakąkolwiek korporacją, rządem, czy z jakąkolwiek sztuczną osobą, umowę, muszę najpierw honorować, spłacać lub zaspokoić wszystkie moje zobowiązania umowne. Cła, kredyty, zobowiązania. Nawet jeśli wiem, podkreślam, nawet jeśli wiem, że te zobowiązania umowne zostały zaciągnięte w wyniku oszustwa. Ta koncepcja może być odpychająca dla wielu świadomych ludzi. Ale musimy pamiętać, że w prawie ludzkim prawo umów reprezentuje obowiązek osób, które dobrowolnie i świadomie ubiegały się o ten status i dług w ramach jednostronnej umowy. Podczas gdy wiele innych środków zaradczych w rządowych kodeksach prawnych istnieje, aby uniknąć prawnego długu umownego bez honorowania go. Długi nigdy tak naprawdę nie znika, dopóki nie zostanie uhonorowany. A honorowy człowiek reprezentujący osobę w kontrakcie posunie się znacznie dalej niż ktoś, kto ma na koncie hańbę, nawet w rządzie. Czy ci się to podoba, czy nie, jest to oczywista prawda. Prawo ludzkie nie rozróżnia honoru w żadnym stopniu ani w odniesieniu do duszy, ponieważ język prawniczy jest pozbawiony emocji i nie ma tradycyjnego honoru ani rycerskości, ponieważ ogólnie i konwersacyjnie odbieramy słowa z pisma, Pism Świętych, naszych rodziców i innych żywych źródeł. Honor znowu w języku prawniczym oznacza tylko jedno: spłatę długu lub zaspokojenie zobowiązania, obowiązek polityczny. Jako obywatel, osoba, musisz zachować się jak obywatel i odpowiednio się wypowiadać. Będąc w Rzymie, oddaj Cezarowi to, co mu jest należne. Czysta, wolna od długów sztuczna osoba nie ma zatem żadnych zobowiązań ani więzi z naturalnym człowiekiem, na którego została nałożona, ponieważ nie ma już żadnego obowiązku jako poręczenia. Jeśli nie ma żadnego zobowiązania ani długu związanego z sztuczną osobą, koniec i zaspokojenie umów, a zatem nie ma potrzeby ani podstawy prawnej dla kolekcjonerów, agentów rządowych, Poręczenie nie musi istnieć, jeżeli żaden przyszły handel nie będzie wykorzystywany przez człowieka fizycznego pod sztuczną osobą prawną. A zatem żadna obligacja nie może zgodnie z prawem nadal istnieć, aby wymagać obywatelstwa, jeśli żaden dług nie zostanie nabyty lub nie istnieje pod tą sztuczną osobą, czyli nazwisko korporacyjne. Innymi słowy, dług i zobowiązanie to marionetkowe sznurki, które ubezpieczają i kontrolują twojego słomianego człowieka. Chochoła. A zaspokojenie tego długu i zobowiązania jest równoznaczne z przecięciem tych sznurków. Stajesz się jak mucha uciekająca z pajęczej sieci. Chochoł. Strawman. Co mówią na temat tego słowniki? A mianowicie drugie wydanie prawnego słownika Blacka. Pierwsze. Szkic lub konspekt gotowy na sugestie i komentarze. Drugie. Strona trzecia wykorzystywana jako przykrywka w nielegalnych lub podejrzanych transakcjach. Trzecie. Dyrektor nominowany. Czwarte. Osoba słaba lub ułomna, bez żadnej pozycji. Nazywany także człowiekiem ze słomy. Stramineus homo, czyli człowiek ze słomy. Bezwartościowy, wystawiony jako kaucja lub poręczyciel. Tak jak już wspomniałem, zgodnie z drugim wydaniem słownika prawnego Blacka.
Nadchodzi już inny świat.